Wtorek, 26 sierpnia. Karta dnia. Rycerz kielichów. Dzisiejsza aura sprzyja spotkaniom, miłości i dobrym wiadomościom. To dzień, w którym twoje serce będzie mocniej odczuwać zarówno radość, jak i wzruszenie. W sferze uczuć. Rycerz kielichów zapowiada nowe emocje, randkę, wiadomość od osoby, o której myślisz albo gest, który poruszy twoje serce. Samotni mogą dziś spotkać kogoś wyjątkowego, osoby w relacjach poczują przypływ bliskości i czułości. W pracy i finansach możesz usłyszeć coś, co cię podniesie na duchu. To dzień sprzyjający rozmowom, negocjacjom, a także kreatywnym projektom. Jeśli planujesz coś nowego, dziś pojawi się inspiracja lub pomocna osoba, która otworzy przed tobą drzwi do zmian. Twoja dusza i duchowość. Intuicja będzie dziś bardzo silna. Możesz mieć prorocze sny, otrzymać znak albo poczuć wyraźnie, że jakaś decyzja musi zostać podjęta zgodnie z głosem serca. Wszechświat prowadzi cię teraz w stronę radości i lekkości. Wskazówka dnia? Bądź otwarty na słowa i gesty innych, bo mogą nieść coś, co całkowicie zmieni twoje spojrzenie na pewne sprawy. Dziś wszechświat działa przez ludzi, którzy stają na twojej drodze. Wróżbita Łukasz Wencka.